Dzień dobry Państwu. Witamy Państwa. Aha, przepraszam, słusznie. Konferencja prasowa w sprawie Manhattanu, w sprawie lokalnych szczecińskich przedsiębiorców, w sprawie kupców, w sprawie handlowców i w sprawie przede wszystkim Manhattanu jako takiego, czyli rynku, który dla nas wszystkich stanowi miejsce spotkań, miejsce zakupów i jednocześnie dla tych ludzi, którzy tutaj pracują, stanowi miejsce do zarabiania pieniędzy. Są ze mną radni miasta, oczywiście Agnieszka Kurzawa, Darek Matecki. Wiem, że przez te maseczki nie zawsze jesteśmy do siebie podobni, ale jesteśmy tutaj dlatego, że dla nas ten temat jest szalenie istotny. I może ja, jeżeli Państwo pozwolicie, jako że jestem tutaj jako radna sejmiku, to na początek także jako przedsiębiorca, jako przedstawiciel Związku Przedsiębiorców i Pracodawców, organizacji, która funkcjonuje w ramach Rady Dialogu Społecznego i która bardzo mocno broni właśnie małych, lokalnych przedsiębiorców. Proszę Państwa, pomysł ze zmianą studium, o którym będą mówili tutaj radni, jest po prostu nie do zaakceptowania dla nas wszystkich z prostej przyczyny, że wiemy dobrze, że to, co jest dozwolone, to w Szczecinie natychmiast jest potem wykonywane, czyli to, że będzie tutaj dozwolone poszerzenie tej drogi, będzie także potem wykonane, a na miejscu Manhattanu prawdopodobnie staną jakieś dwa urocze bloczki plus kolejna duża sieciówka, która spowoduje, że te wszystkie firmy, które tutaj funkcjonują, będą musiały zniknąć. Dlatego włączamy się w obronę Manhattanu. Chcemy przypomnieć, że zbierane są w tej chwili podpisy pod listami, które bronią Manhattanu. Włączamy się, nie jesteśmy inicjatorami, nie chcemy tego oczywiście brać na siebie jako ci, którzy są politykami, ale przede wszystkim odpowiadają na apele mieszkańców. I ze swojej strony jako radna sejmiku chcę powiedzieć, proszę Państwa, że będę namawiała pana marszałka województwa zachodniopomorskiego Olgierda Kustosza z PSL-u, który jest w koalicji z bezpartyjnymi w ramach sejmiku, w ramach samorządu województwa, także do obrony Manhattanu, bo pan Kustosz prowadzi tutaj działalność gospodarczą. Jego rodzina prowadzi tutaj działalność gospodarczą, sprzedaje tutaj fantastyczne miody z Przelewic, więc myślę, że będzie równie jak my zaangażowany w obronę Manhattanu i w obronę miejsc pracy swojej rodziny. Dziękuję.
Szanowni Państwo, radni Klubu Prawo i Sprawiedliwość wielokrotnie interweniowali w sprawach targowisk, w sprawie pomocy lokalnym przedsiębiorcom. Już przed pandemią w 2020 roku w lutym skierowaliśmy interpelację, wskazywaliśmy tam na trudne położenie niektórych z targowisk w Szczecinie. Wiązało się to z likwidacją targowiska w Podjuchach, czy też trudnej sytuacji targowiska przy ulicy Kilińskiego, tutaj nieopodal.
I skierowaliśmy wtedy takie pomysły również do prezydenta o zniesienie opłaty targowej, co zostało później również pozytywnie rozpatrzone dzięki naszej interwencji, obniżkę czynszów dzierżawnych, czy też inwestycji i modernizacji tych targowisk. Natomiast w listopadzie w związku z drugą falą pandemii koronawirusa również wystosowaliśmy interpelację, aby ta pomoc została przedłużona na targowiskach i wówczas zastępca prezydenta odpowiedział nam, że obserwacje sposobu funkcjonowania targowisk, zwłaszcza przy zamkniętych galeriach handlowych, wskazują, że działalność na targowiskach prowadzona jest w sposób niezakłócony sytuacją spowodowaną przez COVID-19. Kilka tygodni później zarządcy targowiska Manhattan zwracają uwagę, że część z przedsiębiorców jest na skraju bankructwa, że obroty spadły o kilkadziesiąt procent. Nawet w działalnościach, które zajmują się sprzedażą artykułów spożywczych, również odniosły spadek obrotów. I tutaj przedstawiam te stanowisko z jednej strony prezydenta, z drugiej strony kupców, naszych lokalnych przedsiębiorców. I w konsekwencji można wywnioskować, jakie podejście ma prezydent do problemów mieszkańców. Mam wrażenie, że prezydent jest w tej chwili odrealniony od ich problemów i ich nie słucha, ponieważ, no jak widać, te dwie informacje są sprzeczne ze sobą. Chciałabym wrócić jeszcze do tematu głównego, jeśli chodzi o studium uwarunkowań i kierunków przestrzeni i koncepcji planów miasta w sprawie targowiska. Tutaj rozbudowa ulicy Staszica i innych ulic spowoduje, że ten teren zostanie albo mocno ograniczony, albo spowoduje, że to targowisko umrze. I chcemy tutaj podkreślić, że nie zgadzamy się na takie rozwiązania. Chcemy, aby to serce lokalnego biznesu rozwijało się, a na pewno nie zostało zwijane, bo dzisiaj mamy sytuację taką, że w Szczecinie wydawane jest dziesiątki zgód na dyskonty, na molochy, które rujnują ten lokalny biznes w naszym mieście. Dziękuję bardzo.
Agnieszko. Dzień dobry. Ja nie znam Szczecina bez Manhattanu. Manhattan powstawał na początku lat 90., pod koniec lat 80. I dla mnie jest po prostu wpisany w krajobraz Szczecina i nie wyobrażam sobie, żeby z tego krajobrazu miał po prostu wypaść. Tutaj mamy fragment naszego studium nowego, gdzie informacja jest podana: Manhattan Rynek funkcjonuje do całościowej lub częściowej likwidacji, zlokalizowany jest w terenie przeznaczonym na drogę. W tym wypadku, w przypadku całościowej likwidacji, pracę traci 500 osób. To na pewno nie stanie się w ciągu roku czy w ciągu 2-3 lat.
To są plany na lata, tylko już dzisiaj powinniśmy protestować i powinniśmy się temu sprzeciwić. W tej chwili w naszym mieście zarządów pana prezydenta Krzystka jest 16 niemieckich Lidlów, 30 portugalskich Biedronek, 19 duńskich sklepów Netto. Widocznie pan prezydent Piotr Krzystek chce, żeby mieszkańcy nie mieli innej alternatywy do zakupów. W tej chwili dlaczego tutaj są zawsze kolejki? Dlaczego tutaj jest cała masa ludzi, która tutaj przychodzi robić zakupy? Po pierwsze dlatego, że to jest po prostu wielki moloch, największe targowisko, gdzie ludzie przychodząc tutaj mogą kupić po prostu wszystko. Przychodząc na zakupy, bardzo często na pieszo, co też zmniejsza ruch samochodowy, wracają ze wszystkimi potrzebnymi produktami. Kolejna rzecz to są kwestie społeczne, kulturowe dotyczące tego, że mieszkańcy nie zawsze chcą iść do dyskontu, chcą iść do dużego marketu, gdzie są traktowani po prostu jako ktoś, kto ma przyjść, zostawić pieniądze i wyjść. Tutaj zawiązują się znajomości na lata. Kupcy, którzy tutaj sprzedają, znają się ze swoimi klientami. Ludzie, którzy tutaj przychodzą, przychodzą do określonych sprzedawców, z którymi mogą porozmawiać, z którymi mogą zamienić słowo i te role takie kulturowo-społeczne mają tutaj bardzo istotne znaczenie. W przypadku częściowej likwidacji tego targowiska tak naprawdę dojdzie do jego późniejszej likwidacji. Widzimy to po ryneczku Kilińskiego, gdzie w tej chwili większość sklepików została już tak naprawdę zamknięta. My nie możemy do tego dopuścić i musimy już dzisiaj apelować do prezydenta, łącznie z mieszkańcami, łącznie z właścicielami tutaj, osobami, które tutaj handlują, i my musimy powiedzieć po prostu temu stop. W dużych europejskich miastach targowiska są elementem nie tylko gospodarczym, gdzie ludzie przychodzą kupić warzywa czy owoce, są również elementem często turystycznym, często takiego lokalnego folkloru. I miasto powinno dbać właśnie o to, żeby jak najwięcej osób tutaj przyjeżdżało spoza Szczecina, żeby jak najwięcej osób mogło nabyć tutaj nasze regionalne produkty, żeby promować też poprzez tego typu targowiska nasz region. Co ma tutaj być może powstać poza drogą, tak jak mówiła pani radna Jacyna Witt, być może jakiś kolejny wieżowiec, być może jakiś kolejny dyskont. My chcemy, żeby Manhattan został tutaj prawie w sercu Szczecina, żeby ludzie mogli tutaj pracować, żeby ludzie mogli tutaj handlować. Dziękuję bardzo.
Proszę Państwa, podsumowując, w dobie pandemii, w dobie koronawirusa, w dobie ograniczenia kontaktów pomiędzy ludźmi na dużych przestrzeniach handlowych, tego typu targowiska są znakomitym rozwiązaniem. Tak jakby rzeczywistość nas w tym momencie wyprzedziła. Te ryneczki istniały w Szczecinie od zawsze. Pan radny Darek Matecki pamięta od czasu, kiedy żyje. Ja pamiętam w zasadzie też, dlatego że rynek na Pogodnie, chociażby rynek Turzyn istniały zawsze w Szczecinie.
I dlatego powinniśmy chronić tego typu miejsca, tego typu działalność jako nasze, powiedziałabym, miejsce kulturowe, miejsce kultowe i miejsce kulturowe. I tak będziemy podchodzić do Manhattanu i tak właśnie będziemy bronić tego ryneczku, tego rynku w zasadzie przed zakusami częściowej likwidacji, bo takie zapisy w studium jest to częściowa likwidacja, a częściowa to później, proszę Państwa, będzie tak samo.
Bądź całkowita.
Tak, bo to częściowa to będzie tak samo, jak przypominamy, było z Turzynem. Najpierw zlikwidowano kawałek od przodu, potem zakazano funkcjonowania przy samej ulicy, a potem zepchnięto ten ryneczek gdzieś tam do tyłu i zrobiono z miejsca rzeczywiście kultowego, zrobiono miejsce o wiele mniejszej skali. Stąd wszyscy bronimy Manhattanu. Proszę Państwa, Manhattan zostaje, tak?
Dziękujemy.
A można zapytać o coś?
Pytania? Oczywiście, oczywiście.
Gdzie ta, jakby, jaka część miałaby według Państwa zostać zlikwidowana częściowo? No bo mówimy o rozbudowie tamtej drogi, tak?
Tak, mówimy o rozbudowie tamtej drogi, gdzie co ciekawe, proszę Państwa,
Ulica Tak.
Staszica. Tak, ulica Staszica. Ulica Staszica miałaby być w części tutaj poszerzona, poszerzony dojazd też do placu, do ronda, o czym doskonale wiemy, że to rondo tak naprawdę jest głównie blokującym ten ruch i wszelkie poszerzenia ulic dojazdowych do ronda nic nie dają. I też co interesujące, proszę Państwa, ta myjnia, ten namiot zostaje, dlatego że tam już nie sięga zmiana w studium. A tutaj ta część Manhattanu prawdopodobnie mogłaby zostać zlikwidowana. Warto się zorientować, czyją własnością są tamte obiekty. Dziękuję.
Państwo rozmawiali z
Potem powiem.
przedsiębiorcami, rozmawiali Państwo już, nie wiem, jakieś akcje będą prowadzone?
Tak, rozmawiałam z... Tak, akcja jest cały czas prowadzona, zbierane są przez rady osiedla. Tutaj wielkie podziękowanie dla rad osiedla, dla radnych osiedlowych, dla mieszkańców okolicznych kamienic, okolicznych bloków. Wszyscy zbierają w tej chwili podpisy przeciwko takiemu zapisowi w studium. Do 19 trwają konsultacje, do 19 kwietnia, więc do 19 wszyscy będą te podpisy składali. Także zarząd rynku Manhattan, ja z nimi rozmawiałam, są tak, do dzisiaj właśnie będą składane te wszystkie pisma. Darek, ty jeszcze wiesz.
I warto podziękować lokalnemu radnemu osiedlowemu, panu Adamskiemu, za to, że no, on głównie nagłaśniał to w mediach społecznościowych. Również podpisał się tutaj pod listą, miał tutaj dzisiaj być, ale niestety obowiązki związane z pracą uniemożliwiły mu.
Czy Państwo wiedzą, kto jest pomysłodawcą tego? Kto formalnie, konkretnie?
Panie redaktorze, zawsze pomysłodawcą jest prezydent Szczecina, dlatego że studium jest przygotowywane w biurze pana prezydenta Szczecina. Stąd my nie będziemy wskazywać osób, które są za to odpowiedzialne w samym tym biurze, dlatego że no to są tylko i wyłącznie wykonawcy pewnych poleceń. Ale odpowiedzialny za to jest prezydent miasta, osoba, która jest inicjatorem zmiany studium zagospodarowania przestrzennego.
Jeszcze warto dodać, że w odpowiedzi na moją interpelację, do kiedy targowiska szczecińskie mają podpisane umowy, jeśli chodzi o Manhattan, umowa jest podpisana do 20 listopada 2031 roku i może warto w tym miejscu też zaapelować do pana prezydenta, żeby już w tej chwili przedłużyć tę umowę.
To w takim razie w kontekście tych dat, czy ewentualna zmiana tego zagospodarowania nastąpiłaby właśnie po 2030, czy to jest już jakaś wcześniejsza sprawa?
Zmiana w studium, proszę państwa, zostanie wtedy dokonana, kiedy zostanie przyjęta przez radnych na sesji Rady Miasta. Natomiast wiemy dobrze, że studium jest przygotowywane przez urząd i w trakcie już samego posiedzenia Rady Miasta nie ma możliwości zmiany studium. To, co jest przygotowane, i to jest taka też opinia radców prawnych z Biura Rady Miasta i nie tylko w ogóle radców prawnych na użytek pana prezydenta, że to, co jest zapisane w planach zagospodarowania przestrzennego, co jest zapisane w studium, praktycznie nie może być zmieniane przez radnych. Może być tylko i wyłącznie wnioskowane przez prezydenta miasta.
Ale na razie nie jest to w porządku obrad.
No nie jest, bo to jest przygotowywane studium do przegłosowania. W ogóle procedowanie takiego studium, proszę państwa, trwa bardzo długo. I to jest to nowe studium, które jeżeli zostanie przyjęte, to zostanie przyjęte na wiele lat. Bo potem na podstawie studium uchwala się plany zagospodarowania przestrzennego. Tylko plany zagospodarowania przestrzennego zawsze muszą być zgodne ze studium. Więc jeżeli zostanie już to w studium zapisane, to już jest koniec, proszę państwa. To już obojętnie jaki będzie plan, znaczy obojętnie jakie będą inicjatywy później, to w studium już będzie jednoznacznie przyjęte, że jest to poszerzona ulica i że już od tego nie ma odstępstwa.
I na razie żadnych takich przybliżonych dat
Jeśli można
Nie.
przygotowania tego studium też nie znamy.
Nie, no to pan...
Bo do dzisiaj trwają konsultacje społeczne.
Tak, to powiedzieliśmy.
Do dzisiaj można nadsyłać jeszcze drogą mailową swoje jakieś uwagi do tego studium, tylko że warto też zwrócić uwagę na to, jak prezydent i administracja pana prezydenta promowali te konsultacje społeczne. Ile warto, żeby ludzie, mieszkańcy sobie odpowiedzieli, czy słyszeli o tym, że takie konsultacje społeczne są. Przykładowo, z terenu, gdzie ja zostałem radnym, mieszkańcy od lat zabiegają o to, żeby został wyremontowany park Tilebein. Zbierali dziesiątki podpisów, w SBO to dostało 10 tysięcy głosów, w tym studium dalej to jest zupełnie nieuwzględnione, więc tak miasto podchodzi do Do opinii mieszkańców. No, moim zdaniem tego typu konsultacje powinny być nagłośnione, bo powinno się o tym cały czas mówić w mediach, miasto powinno posty sponsorowane wykupywać w mediach społecznościowych, a tego po prostu nie robią. Za to posty sponsorowane są często wykupywane na działalność związaną z promocją osób związanych z panem prezydentem.
Natomiast, proszę Państwa, tak już przy okazji tego uchwalania studium i faktu, że ono jest konsultowane do 19 kwietnia, to po pierwsze ciekawe, że ono jest przygotowywane w trakcie pandemii, czyli wtedy, kiedy mamy ograniczoną możliwość konsultacji. A z drugiej strony ciekawe też, ile kwiatków tego typu jest zapisanych w tym studium, bo to jest jeden z przykładów, gdzie kupcy szybko to na szczęście wychwycili, a ileż różnych ciekawych miejsc przypuszczam, że w tej chwili jest likwidowanych poprzez, no nie da się ukryć, proszę Państwa, pewnego rodzaju lobby deweloperskie, które w dużych miastach funkcjonuje, nie tylko w Szczecinie, ale we wszystkich dużych miastach, w których rządzą prezydenci związani z Platformą Obywatelską. Dziękuję.
Wszystko?
Jakieś pytania? Nie ma. Dziękujemy bardzo.